A spójrzmy teraz do Ewangelii. W Ewangelii, co może wydawać się czymś dziwnym, zagadkowym, Pan Jezus jak mówi o końcu świata, to stwierdza: o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. No, musi to budzić nasze zdziwienie. No, że jak to rozumieć? Przecież Syn Boży jest współistotny Ojcu, to też za kilka minut wyznamy. Tak samo jak Ojciec i Duch, tak i Syn Boży jest w pełni Bogiem. Bogiem odwiecznym, Bogiem wszechmogącym, Bogiem wszechwiedzącym. A skoro wszechwiedzącym, no to jakże może być to, że Pan Jezus mówi o sobie, że Syn nie zna daty tego dnia? Ani Syn, ani aniołowie, ani nikt, tylko Ojciec. Może to się wydawać zadziwiające, niezrozumiałe, ale nie jest tak naprawdę takie trudne do zrozumienia, jeśli przypomnimy sobie, że Pan nasz Jezus Chrystus ma dwie natury, boską i ludzką. Jest prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. Jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem. Konsekwentnie więc ma też dwa rodzaje wiedzy. Ma wiedzę boską, boską wszechwiedzę, ogarniającą wszystko. I ma też wiedzę ludzką. Jako człowiek Jezus na ludzki sposób uczył się chodzić, mówić, czytać, pisać. Na ludzki sposób też Pismo Święte Starego Testamentu poznawał. A gdy to wiemy, to te sprawy stają się łatwe. No, w jaki sposób? No, w taki, że jak Pan Jezus mówi, że On, Syn, nie zna daty końca świata, no to oznacza to tyle, że On jako człowiek nie ma ludzkiej wiedzy na ten temat. No i w ogóle żaden inny człowiek też jej nie ma i nawet aniołowie w niebie nie znają tej daty. Nie da się więc zrobić coś takiego, że wezmę Pismo Święte i popatrzę na liczby, coś dodam, coś odejmę, coś jakoś zinterpretuję i na koniec wyjdzie mi, że data końca świata jest jakaś tam. Albo że wrzucę to do sztucznej inteligencji i ona mi przemieli te dane i wyskoczy, że koniec świata to jakaś tam data. Nie da się tego tak zrobić. Nie da się dojść do prawdy o tej dacie w ludzki sposób. A byli oczywiście w historii świata różni szarlatani, którzy podawali daty końca świata. No i niestety wielu ludzi za nimi szło. Ale jeżeli nie szukamy na siłę sensacji, ale uczciwie podchodzimy do tego, co Pan Bóg nam objawił, no to jest dla nas oczywiste, że od wszelkich takich szarlatańskich nauk, które mówią, że dzień końca świata to będzie taki, a taki dokładnie, no trzymamy się od tego z daleka.